Cześć, z tej strony Magda, witam Was w mojej kuchni i dzisiaj zapraszam do gotowania ze mną leczo. Będzie to leczo z grzybami, mam jeszcze podgrzybki, które mi zostały, więc dzisiaj je użyję. Do tego będzie nam po-, też potrzebna cukinia, mniej więcej połowa z tej dużej cukinii, cebula, czosnek, oliwa, kiełbasa. Ja akurat mam tutaj kiełbasę z kurczaka morliny, marchewka i trzy rodzaje papryki. Tu jest czerwona, pomarańczowa, żółta. Mam pomidory krojone, passata i oczywiście przyprawy, które dzisiaj użyjemy do gotowania. Zapraszam. Chciałam Was też zaprosić do zasubskrybowania mojego kanału, aby nasza społeczność się zwiększyła. Będzie to dla mnie pomocne, przy, motywujące przede wszystkim przy kręceniu kolejnych filmików z potrawami. Zostawiajcie komentarze, lajki, no i zapraszam też wszystkich użytkowników Cook for Me, jak i iCooka do naszego czatu na Messengerze, gdzie możemy wymieniać się różnymi opiniami. Zaczynamy gotowanie oczywiście od trybu ręcznego. W przepisach oczywiście mamy leczo, ale tam jest na przykład leczo, które gotuje się dwadzieścia minut, więc uważam, że to jest stanowczo za dużo. Moja siostra je robiła i wyszło rozgotowane, więc mi się wydaje, że dziesięć piętnaście minut przy wstępnym podsmażaniu jak najbardziej wystarczy. Czyli podsmażanie, średnie podsmażanie i start. Poczekamy teraz, aż troszkę garnek się rozgrzeje, wlejemy oliwę i zaczniemy podsmażać poszczególne składniki. Ja już sobie tutaj przygotowałam oczywiście wszystko, żeby nie biegać w tej wewte, nie szukać składników. Mam też nową podkładkę Sinsaya, podłyżkę. Powiem Wam, że ostatnio chyba zaczynam zbierać te podkładki, bo mam już cztery. Ale mają być jakieś takie właśnie mot-, z motywami fikuśne jakieś takie, a nie takie zwykłe podkła-, podkładki, więc te są bardzo fajne. Myślę, że możemy wlać, wlać już troszkę oliwy do garnka, żeby nam się troszkę rozgrzała ta oliwa, a potem dalej. Do garnka już wrzuciłam pokrojoną cebulę. Teraz pokroję sobie w takie półksiężyce, e, kiełbasę. Również ją wrzucę za niedługo. Leczo zawsze mi się wydawało potrawą bardzo czasochłonną, długo gotującą się, e, ostrą przede wszystkim. E, no pewnie na Węgrzech takie jest, natomiast u nas e, możemy oj, mniejsze, mniejszą ostrość zastosować, prawda? Ja sobie to tak Myślę, że tak wystarczy. Następnie troszkę pomieszamy. Zazwyczaj powiem Wam, że nie płaczę przy obieraniu cebuli, przy siekaniu, bo siekam jej mało, natomiast dzisiaj tej cebuli jest większej i od dłuższego czasu miałam łzy w oczach właśnie przy siekaniu cebuli, to się u mnie rzadko zdarza. No ale i tak bywa. Dobrze, poczekamy chwilkę. Kolejnym krokiem jest wrzucenie do garnka kiełbasy i również jej podsmażenie, żeby nam się troszkę ona podsmażyła, a dopiero później będziemy wrzucać pozostałe składniki. Ja w międzyczasie już pokroję cukinię. O. Ja najpierw kroję w takie talarki, no i dopiero potem na części. No, ja to wsypię tutaj, będzie mogło iść razem z marchewką. Trzeba będzie pomieszać troszkę. Garnek już jest w trybie podsmażania. Ja myślę, że to leczo to dzisiaj będzie bardziej takie warzywne, a nie kiełba, z kiełbasą, bo tej kiełbasy tam dużo nie ma. No ale coś tu dziwnie tak to. No. Dobra, to możemy wyrzucić. No, kiełbasa nam się fajnie podsmaża. Ja sobie teraz dodam jeszcze czosnku, który wcześniej tu mam przygotowany.
Troszkę jakby to zmieszało wszystko. Dobra, mamy czosnek już wrzucony. Świetnie, teraz będziemy mogli wrzucać już, myślę, że nasze warzywa, żeby również troszkę zmiękły przed gotowaniem pod ciśnieniem. Tak jakby będzie to bardziej warzywne. Jak zwykle cała góra mi tego wyjdzie. Ja tu doleję też jeszcze sto mililitrów wody, bo w którymś przepisie tak było. Więc damy sobie wodę. Muszę się sparować. O. O, sto trzynaście. Ja myślę, że to wystarczy, by tej wody troszkę tu było. No i teraz dodam przyprawy. Tej soli ostatnio mi nie chce się za bardzo sypać, więc ja tak ją trochę przysypię. Świeży pieprz. Dałam nowe baterie, więc od razu pieprzniczka lepiej działa. Przemieszamy. I teraz tak, papryka słodka, wiadomo. Ja mam paprykę też wędzoną, więc również daję, ale jej niedużo. No, to chyba nawet nie poleci, bardziej tu o. Dobra, i papryka ostra.
Dobra. I damy może zioła prowensalskie tutaj. Ok. No i teraz możemy zamieszać. Dobra, kolejnym krokiem dam grzyby na samym końcu, tuż przed gotowaniem pod ciśnieniem, żeby te grzyby nam się za bardzo nie rozwaliły, ale jeszcze chwilę oczywiście musi się to podsmażyć. No i teraz kolejnym krokiem jest dorzucenie już do pieczonych warzyw, czy tam do gotujących damy puszkę pomidorów. Świetnie pachnie, lubię ten zapach taki czosnku, e, papryki różnego rodzaju, cukinii, no uwielbiam ten zapach. Jeszcze, żeby było dość ostre na pewno. No i poczekamy teraz, e, żeby troszkę się to podgotowało, podgrzało przed gotowaniem pod ciśnieniem. Powiem Wam, że dzisiaj jest wyjątkowo piękna pogoda, już jest dość późna godzina, jeszcze słońce świeci dość przez drzewa mi tutaj, mieni się tak na złoto, fajnie. Za oknem mam kasztanowiec, ale ten kasztanowiec, no to wiecie, one już opadają szybciej, a tam chyba jest klon. Wydaje mi się, że tak właśnie ma takie liście piękne, dzisiaj wyjątkowo. Dobrze, ja myślę, że dodamy już, bo to już jedenaście minut gotuję, więc będzie można dodać grzybów, żeby i one zmiękły, ale nie chcę, żeby się z nich zrobiły takie flapy po prostu przed tym gotowaniem. I teraz tak, lejemy już pasatę. Leję, ja mam tutaj troszkę otwartą, więc doleję tą resztę. O, i trochę wody. Chwilę to podgrzejemy i będziemy gotować pod ciśnieniem. Na grupie facebookowej znalazłam, dziewczyna napisała temat, że jej Cook for Me bardzo dużo się, długo się nagrzewa, około tam czterdzieści minut. Gotowała chyba rosół czy bigos. iCook rzeczywiście się nagrzewa, natomiast no u mnie to nigdy nie trwa czterdzieści minut, ze względu na to, że ja już No wstępne robię podsmażanie. Wydaje mi się, że jak ktoś chce od razu gotować pod ciśnieniem, to zanim garnek nagrzeje się do odpowiedniej temperatury, zanim zbierze to ciśnienie, no to faktycznie może to trwać tyle czasu. Jeszcze chyba możemy więcej wody tutaj dodać, żeby było. O. Warzywa też trochę puszczą tej wody, ale no, teraz jest ok. Myślę, że teraz jest w porządku. Bardzo to będzie dobre. Coś mi coś kapło tutaj, jakiś brudek. Chyba wytrzeć. No, wracając do tematu, yy, tak naprawdę on się nie nagrzewa sam w sobie długo, jeżeli już coś przyrządzamy wcześniej, tak jak ja mam tutaj wstępne smażenie i te potrawy są, te składniki są od razu ciepłe, woda jest ciepła, bulion jest ciepły, to nie musi tyle się nagrzewać. Ja nie mam z tym problemu, u mnie trwa to o wiele, wiele szybciej tak naprawdę to podgrzewanie. I teraz to najważniejsza rzecz, przechodzimy do gotowania pod ciśnieniem. Stop. Rozpocznij gotowanie pod ciśnieniem. Zamykamy. Wysokie ciśnienie. Ja dam na dwanaście minut powiedzmy. Ok. I start. No i zaczyna się teraz podgrzewanie. No i u mnie to podgrzewanie już teraz będzie trwało bardzo krótko, kilka minut i następnie rozpocznie się gotowanie pod ciśnieniem. Także za chwilę do Was wracam. Gotowanie zakończone i tak wygląda nasze leczo. No powiem Wam, że cudownie pachnie. Mega gorące i aromatyczne. Myślę, że będzie super. Zaraz sprawdzimy, jak w smaku. No i tak wygląda moje gotowe leczo. Sprawdzimy, jak będzie wyglądać. Tutaj czarownica gotuje, to już na Halloween przygotowania. Smacznego!